Szósty dzień epokowy. W miarę jak powietrze nasycone dwutlenkiem węgla oczyszczało się, roślinność mniej się rozrastała. Odpowiednio zmieniały się też zwierzęta. Grubokościsty leniwiec i mamut ustąpiły miejsca mniej kościstym gatunkom zwierząt znanym obecnie. Szczególnego znaczenia stworzenia człowieka dowodzi jego ogromna wyższość nad niższymi zwierzętami. Pierwszy człowiek, Adam, był wyobrażeniem swojego Stwórcy, najwyższym rodzajem cielesnej, ożywionej istoty. To wyobrażenie Stworzyciela polega na moralnym i intelektualnym podobieństwie. Na podstawie stanu współczesnego człowieka trudno jest ocenić, co oznaczało Boże wyobrażenie, ponieważ nie mamy do porównania przykładu doskonałego człowieczeństwa. Wszyscy zgrzeszyli i nie dostaje im chwały Bożej, w której Adam został stworzony. Psalm 8 i 6 werset. Króluje grzech i śmierć, a Boże podobieństwo zostało utracone. Wszystko potrzebuje restytucji. Bóg stworzył człowieka przy końcu szóstego dnia, czyli w przybliżeniu 42 tysiące lat od początku zaprowadzania ładu na ziemi. Z tego punktu widzenia wyobrażenie Boże oznaczałoby istotę ludzką, która pozostaje w zupełnej harmonii z nieskończonym Bogiem i w której nie ma już niesprawiedliwości ani niegodziwości. Odstępstwo Adama nie było wynikiem nieświadomości ani też czystej premedytacji. Było rezultatem pokuszenia spotęgowanego ograniczoną wiedzą człowieka. Był on odpowiedzialny za to, co wiedział. Miał świadomość swego nieposłuszeństwa Bogu. Myśląc o człowieku według wyobrażenia Bożego, spoglądamy instynktownie na człowieka Chrystusa Jezusa, świętego, niewinnego, niepokalanego i odłączonego od grzeszników, i podobnego do pierwszego Adama, którego kara stała się przyczyną jego przyjścia na świat. Pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział i 22 werset. Według podobieństwa naszego, a niech panuje. Panowanie Adama nad niższymi istotami było podobne do panowania Boga nad wszechświatem. Aniołowie, choć są podobni do Boga, nie posiadają boskiej władzy nad stworzeniami niższego rzędu. Panowanie człowieka, które zostało obwalone przez grzech, ma być przywrócone przez Królestwo Mesjasza. Dzieje apostolskie, 3 rozdział, od 19 do 21 wersetu.